Dzisiaj taki temat dosyć często przeze mnie przerabiany. To są styki beznapięciowe Sonoff Basic R4 w tym przypadku. Właśnie to będzie na tych dwóch płytkach. Na tej płytce zaległy taki temat z czujnikami temperatury, 6 czujników temperatury DS18B20. Ale zanim Wam pokażę, jak te płytki zostaną przerobione przeze mnie, w zasadzie tutaj będzie widać cięcie i mam przygotowaną frezarkę, tak by przeciąć płytkę w odpowiednim miejscu. To Wam chcę powiedzieć o paru tematach, które dosyć często przytrafiają się przy montażu takich układów. Dosyć często jest tak, że styki beznapięciowe, które są wypuszczone tutaj z obudowy, tak by lepiej zamontować tą płytkę, czy przykręcić tutaj zasilanie, ściągana jest ta obudowa. A jak ściągana jest ta obudowa, to zawsze jest możliwość zwarcia po tej stronie płytki czymś metalowym. Przewód zasilający dotknie którejś ścieżki i tu automatycznie leci układ, zasilacz. Tu jest w zasadzie bezpiecznik, który sprawdzałem, jest dobry, no ale tak czy tak układ jest martwy. No taki pech przy montażu tej płytki do bramy garażowej. Nie ma sensu naprawiać tej płytki czy wyciągać układu tego procesora, bo koszt jest większy niż cała płytka i ponownie ją trzeba zaprogramować i przerobić te ścieżki. Drugim takim tematem, który dosyć często się, takim błędem, który się pojawia przy układach tego typu, jest podpięcie wszystkich czujników, które mają być, niezależnie czy to jest z Wemosa D1 Mini, czy z Sonoffa. Jeśli podpinacie czujniki czy krańcówki, już musi być zaprogramowane i skonfigurowane wyjścia czy wejścia. W innym przypadku układ nie będzie rozsyłał sieci. I zaraz jest takie pytanie, <clears throat> dlaczego on nie rozsyła, może coś jest zablokowane, układ się uszkodził. Nie w tej kolejności niektóre rzeczy się robi. Pierwszą rzeczą trzeba zaprogramować płytkę, wiedzieć, na których pinach, najlepiej sobie zapisać na kartce, jeśli to nie robi się codziennie, zapisać je na kartce GPIO na przykład 20. Na tym GPIO wypuszczam sobie krańcówkę, czy kontraktron, czy jakiś czujnik dowolny. Zapisać sobie i po zaprogramowaniu w to miejsce podpiąć właśnie ten czujnik. Także to są takie podstawowe rzeczy, o które mnie dosyć często też pytacie. No i przede wszystkim też, jeśli coś jest w obudowie, no to podpinajcie to w obudowie. Te przewody, które tutaj wychodzą do krańcówek, do czujników, do wyświetlacza nawet, jeśli jest układ zaprogramowany, skonfigurowany, dopiero wtedy podpinacie wyświetlacz i na końcu zasilanie. Nie w innej kolejności. Dobra, przyspieszam i przerabiam te płytki. No i wiadomo, po cięciu trzeba wszystko posprawdzać, czy płytki są tu w tym miejscu dobrze przecięte, bo ścieżki są z jednej i z drugiej strony. Odpowiednio polutować, już Wam nie będę tego pokazywać. Robi się to zazwyczaj cieniutką linką, tak jak tutaj zrobiłem na tej uszkodzonej płytce. No i później programowanie. Programowanie, już znacie temat, wiecie, jak to się programuje. Także dzisiaj na tyle.
To taki film, jeśli ktoś nie wiedział, no to już teraz wie, że czujniki podpinamy zawsze po konfiguracji, każde jedne czujniki. To jest pierwsza ważna rzecz. No i druga rzecz podstawowa, jeśli mamy cały układ zmontowany, nie otwierajcie płytki i nie podpinajcie napięcia, jeśli nie jest to już zamontowane tam, gdzie ma być zamontowane. Bo drobna nieuwaga można uszkodzić całą płytkę po prostu. Dobra, to wszystko. Pozdrawiam. Do następnego razu.